Hej, witajcie bardzo serdecznie z tej strony Gucio Grywolucje. Byliśmy w ten weekend na Klockonie w Będzin Arena dzięki uprzejmości Brodatego Geeka i chciałem was oprowadzić po tej fantastycznej klockowej imprezie. Niebywale ogromnej, niebywale ogromnej. Było tu mnóstwo, mnóstwo atrakcji, nie tylko z Lego, ale z wszelakich różnych innych klocków. Był też cosplay, także zapraszam was w fantastyczną podróż po Będzin Arenie, w której zaprezentuję wam wszystkie atrakcje, jakie pojawiły się właśnie na Klockonie 2024, który jest już drugą edycją. Już po wejściu na halę przywitały nas wielkie modele samochodów, które prezentowały podstawki, więc jest to całkiem ciekawa opcja dla osób, które nie mają do końca miejsca, a chciałyby mieć zestawy Lego powieszone, właśnie takie pojazdowe, więc spokojnie można na ścianie coś takiego mieć. Świetne rozwiązanie. A następnie przechodząc dalej, dostrzeżemy wiele fantastycznych obrazów, na początek takich zrobionych z malutkich punkcików, które przedstawiają coś, co na pewno wielu z Was doskonale zna. Są to obrazy z popkultury. A jeszcze dalej przechodząc, mamy kolejne zdjęcia już tym razem w fantastycznych sceneriach z udziałem właśnie zestawów Lego. I to jest naprawdę cudo i majstersztyk, jak fotografowie potrafią stworzyć takie konkretne dzieła. To jest już prawdziwa sztuka, serio. Oczywiście takie obrazki, takie fotografie można było sobie nabyć, można sobie powiesić w domu na ścianie. I sam skusiłem się na jeden z nich, bo po prostu wygląda to fantastycznie.
Śliczne.
Wchodząc na halę można było dostać oczopląsu, było tutaj mnóstwo, mnóstwo miejsc, w które chciałoby się od razu pójść. Na początek po lewej była gigantyczna makieta z pociągami i mnóstwo ciekawych scenerii przypasowanych wokół tego wszystkiego, ale do tej makiety jeszcze sobie dojdziemy. Po prawej natomiast stronie mieliśmy sklep z klockami Lego na woreczki na przykład, niekoniecznie na wagę, akurat tutaj na woreczki, więc można było sobie spokojnie wygrzebać brakujące elementy z różnych zestawów, gdzieś pogubione klocki, naładować do woreczków i wrócić z nimi do domu. Oczywiście dało się też kupić normalne zestawy klocków Lego, więc było w czym wybierać. Następnie mieliśmy paru Jedi i trochę ciekawych figurek.
<laughs> Moc była w nich silna, wierzcie mi. Idąc dalej, było stoisko Mega Bloks, a więc firmy, która robi klocki z udziałem Pokemonów. I oni zorganizowali bardzo ciekawą zabawę, w której trzeba było szukać naklejek na całej hali z Pokemonami. I wówczas można było wygrać mini zestaw właśnie z Bulbasaurem, z Charmanderem i z Pichu i z kimś jeszcze, już nie pamiętam. Generalnie parę małych Pokemonów. Przywieźli też ze sobą parę innych zestawów, na przykład Xboxa 360 z Lego, którego osobiście bardzo, bardzo chciałbym mieć w kolekcji jako gracz. Mieliśmy też Black Brick i tutaj mieliśmy zaprezentowane świetne pojemniki, można by tak rzec, takie pudełeczka przezroczyste na zestawy Lego, co prezentuje się naprawdę wyśmienicie. O ile macie dużo miejsca. Następnie znowu troszeczkę nostalgii, tutaj jest krecik, można było pograć na PS1, jeśli dobrze kojarzę, ale było też parę zestawów z takich starych serii, jeszcze Lego System, więc było co tutaj podziwiać, było co kupić, można było kupić pełno bryloczków, różnych mniejszych zestawików czy saszetek z figurkami. Można było też skonstruować własną figurkę z różnych elementów, więc również było tutaj co robić. A tu mamy, proszę, brodatego geeka po drodze, <laughs> organizatora tejże fantastycznej imprezy. Jest i ciocia od klocków, jest i brodaty geek na ściance, można było z nimi sobie zrobić zdjęcie, porozmawiać oczywiście, naturalnie. Była też klockowizja, więc wszyscy fani mogli spokojnie tutaj spędzić trochę czasu z tą trójeczką. I nie tylko, było oczywiście gości znacznie więcej. Następnie mieliśmy całe wielkie stanowisko, w którym znajdowały się wszystkie, <laughs> chyba mam czasem wrażenie, zestawy z serii Lego Harry Potter. Było tutaj mnóstwo fantastycznych rzeczy. Boisko do Quidditcha, kilka Hogwartów, kilka pociągów, które zawoziły uczniów do tejże magicznej szkoły w różnych konfiguracjach figurki, sowy. Fantastyczne miejsce dla fanów szkoły magii czarodziejstwa. No przyznam szczerze, że było to jedno z tych stoisk, które robiło największe wrażenie. Oczywiście funkcjonująca, jeżdżąca kolejka też się tu znalazła, jak żeby inaczej. Wiele innych budynków, także było tutaj na tym stanowisku naprawdę, naprawdę bardzo dużo magii.
Następnie mieliśmy stoisko Nowej Nadziei i tutaj było miejsce, gdzie młodzi konstruktorzy Lego prezentowali swoje umiejętności, prezentowali swoje zestawy. Proszę, mamy tutaj też robotyczne ramię. No, muszę przyznać, że robiło wrażenie i nie jeden człowiek mógłby to skojarzyć z jakimś fajnym urządzeniem Ironmana. Następnie było pomniejszych kilka stoisk, w których można było kupić również klocki, gazetki związane z Lego, jakieś pamiątki, kubeczki. Więc można by rzec, że był to taki swego rodzaju mały bazarek, ale bardzo sympatycznie zrobiony. Oczywiście tutaj koszulki klockonowe, bardzo fajne również z tym ludzikiem Lego. Przyznam szczerze, że niestety zapomniałem sobie jej kupić i wielka szkoda, bo naprawdę prezentuje się to fantastycznie. Tutaj mieliśmy kolejne stoisko z książeczkami z kolei Lego. Właśnie tak jak mówiłem, były gazetki, ale były też książeczki. A to nie jedyne książki, o tym za chwilę powiemy. I Lord Vader, gigantyczny Lord Vader z Lego, fantastycznie prezentujący się, chociaż wydaje mi się, że jeszcze lepsze wrażenie robi kolejna wielka figura, a mianowicie Mistrz Yoda. I to naprawdę, naprawdę wygląda fantastycznie. Nie wiem, ile elementów poszło na zbudowanie tego Yody, ale prezentuje się wyśmienicie. Na końcu tutaj mieliśmy tego wielkiego, powiedzmy, okręgu hali Helion wydawnictwo i tutaj można było nabyć książkę Brodatego Geeka oraz Cioci od Klocków, a też był moment, w którym można było przy okazji zgarnąć autografy. Przechodząc do tej gigantycznej makiety z pociągami, no, cudowne osiedla, cudowne budynki. Niektóre takie, które możecie znać, bo na przykład była stacja kolejowa Dąbrówka Mała z Katowic, więc były tu jak najbardziej znane miejsca i fajne scenerie, bo mieliśmy <laughs> bójkę kibiców, w zasadzie kiboli, mieliśmy tutaj gaszenie pożaru przy okazji, więc ta makieta wydawała się być całkiem żywa, fajnie przygotowana. No i oczywiście pełno kolejek się tu pojawiało, różnego rodzaju, które sobie krążyły wokół. A mini miasteczko Lego i te różne miejsca wydawały się żyć własnym życiem. Także fantastyczna robota. O, tutaj właśnie widzimy ustawkę <laughs> kiboli. To zaskoczyło mnie, to przyznam szczerze, nie spodziewałem się, że ktoś wpadnie akurat na taki pomysł. Ale idąc dalej mamy wiele kolejnych fantastycznych wagoników, kolejne perony. No wygląda to po prostu cudownie. No i najważniejsze jest to, że oczywiście te pociągi też się poruszały, więc to wszystko, wszystko żyło. I jest i przepiękna Dąbrówka Mała, czerwona, bardzo ładnie zbudowany peron, stacja kolejowa.
A następnie mieliśmy parę kreatywnych zestawów. Był <laughs> KFC, był Lego Hobbit, można by rzec. Zobaczcie, Frodo, Bilbo. Przed rozpoczęciem przygody mieliśmy drzewko bonsai, parę takich właśnie ciekawych zestawów. Tutaj trochę wojennego dobra, wiele czołgów i samolotów. A następnie kolejną makietę, bardzo ładnie odwzorowaną, również wojenną z jakiejś bitwy. I fantastyczny, absolutnie fantastyczny pałac. Spójrzcie, jaki on jest ogromny. Spójrzcie, jakie robi wrażenie. Z tego co wiem, tego pałacu już chyba nie ma, ale naprawdę został zburzony, ale naprawdę wygląda fantastycznie. Cieszę się, że ktoś coś tak wspaniałego odwzorował. Tutaj są figurki, które ci znani politycy, którzy wyglądają jak figurki, więc też ciekawa rzecz. I mamy sklepy Biedronka, Żabka, Lidl z Lego, Szczurka, parę innych ciekawych, drobnych budyneczków. To jest wszystko oczywiście inwencja budowniczych. To nie są gotowe zestawy, które można kupić, ale prezentują się naprawdę wyśmienicie. Bardzo mocno przypadło mi do gustu tutaj feudalna Japonia, którą właśnie teraz oglądacie, a więc samurajowie. Wygląda to niezwykle klimatycznie i coś takiego z przyjemnością bym u siebie na półeczce postawił, a obok był jeszcze zestaw z zombiakami, też bardzo fajny. Tu mamy z kolei planetę, bitwa robotów i armii klonów z Gwiezdnych Wojen. Bardzo ładna planeta. Nie jest to odwzorowanie konkretnych scen, po prostu jest to sceneria z jednej z planet. I tutaj proszę, poznajcie tą Jedi, która jeszcze żyje, bo jak wiecie, w trzeciej części filmu niestety zostanie ona zgładzona przez rozkaz 66, ale wygląda to naprawdę fantastycznie i to też jest oczywiście kreacja zupełnie, wiecie, z wyobraźni budowniczych. Naprawdę super. To jakaś kosmiczna makieta, no i parę ruchomych robotów, tak? One się poruszały ramionami, poruszały się jeżdżąc sobie na tych swoich tasiemkach, obracały głową, także troszeczkę takiej Lego robotyki. Świetnie się to również prezentowało i kolejna cudowna makieta, która mi się niezwykle spodobała, z taką chatką, trochę kosmiczna, trochę średniowieczna, to jakieś kurczaki, no taki miks nietypowy dość. No, takie właśnie trochę fantasy przeplecione z science fiction, ale naprawdę robiło to świetne wrażenie. A tutaj dalej coś dla fanów Fallouta, Red Rocket, więc taka stacja chyba benzynowa kosmiczna. Ale to, co zobaczycie teraz, przechodzi najśmielsze w oczekiwania wyobraźnię, ponieważ jest tutaj gigantyczne, powiedzmy takie biurowce z Japonii. Tutaj mamy w ogóle stand motocyklowy na dachu, super sprawa, jako wiecie, jestem fanem motocykli. Ale generalnie wracając, gigantyczne biurowce z Japonii i teraz zobaczcie, jak to wszystko cudnie wygląda.
Tu wszystko żyje, są telebimy, które się poruszają, wyświetlają obraz, są sklepy w środku, Adidasa, ludzie chodzą na sushi, kupują, to całe miasteczko japońskie żyje. Zrobiło to chyba największe wrażenie na mnie, to co tutaj twórcy przygotowali i coś takiego bym miał i chyba wróciłbym nawet przy tym do dzieciństwa i próbował <laughs> się tutaj po prostu dobrze bawić jak dziecko, no co tu dużo mówić, ale no spójrzcie na to. Spójrzcie na to, jak to jest fantastycznie odwzorowane. Te budowle, wentylacje, to jest po prostu majstersztyk. To jest chyba jedna z najlepszych budowli miejskich, jakie miałem okazję oglądać. Tutaj mamy jakiegoś potwora morskiego, to również kolejne kreatywne zestawy, których nie kupicie, wielkie drzewo, coś na kształt Leszego, więc takie fajne nawiązanie wiedźmińskie, ale z Wiedźminem też coś będzie. Tutaj jakaś bitwa magiczna fantasy, no i jest właśnie tam rzeź z Blaviken, a więc Geralt, który no, pokonał, delikatnie mówiąc, bandytów. Świetny zestaw skonstruowany przez budowniczych, parę innych ciekawych greckich elementów. Tutaj mamy jakiś zameczek taki średniowieczny, powiedzmy, i jest też włoska Florencja, którą za sekundkę zobaczycie z gry Assassin's Creed 2, więc jak najbardziej były tu też gamingowe rzeczy. I jest tutaj również na dachu sam Ezio Auditore właśnie z Assassin's Creed 2. Pięknie odwzorowana ta Florencja. To jest kolejny zestaw, który mi się marzy, aby mógł zagościć gdzieś w moim pokoju. Oczywiście te tematyki były różne i tutaj, jak widzicie, jakieś archeologiczne, fantastyczna kopalnia z jeżdżącym wózeczkiem, który można było, że tak powiem, spuścić z góry i on sobie tam swoim własnym ciężarkiem przejeżdżał. Był Dziki Zachód, jedna z największych makiet, jakie się tu pojawiła, również fantastycznie odwzorowana ze wszystkim. Byli Indianie, byli kowboje i był też DeLorean z Powrotu do przyszłości, także nawiązanie do trzeciej części filmowej sagi. Był grzybek z Mario, więc znowu trochę gamingowo i to wszystko było przy stoisku X-Com, które się tutaj pojawiło, gdzie też można było kupić limitowane jakieś, znaczy może nie limitowane, przepraszam, ale takie kolekcjonerskie, rzadko spotykane lub drogie zestawy Lego, ale że funkcjonowało tu Alto, no to było też to odrobinę tańsze niż normalnie. Był wielki C-3PO, więc fani Gwiezdnych Wojen też, wierzcie mi, będą ukontentowani, bo tych Gwiezdnych Wojen będzie tutaj naprawdę, naprawdę dużo.
Na stoisku X-Komu również można było sobie pograć w gry z serii Lego. Jedna z nich, nie pamiętam do końca co to była za część, natomiast na pewno największą furorę robiło Lego 2K Drive, czyli wyścigi samochodowo-motorówkowe, można by rzec, bo tam też można po wodzie pływać. I Lego 2K Drive rzeczywiście robiło furorę. Sami zagraliśmy trochę, pościgaliśmy się i bardzo lubimy tą grę, więc duży, duży plus za taką możliwość. Mamy też interaktywnych Mario dużych i trzeciego Mario, który akurat też był interaktywny, ale jednak troszeczkę nieaktywny. <laughs> To jest, można by rzec, retro stoisko. Oczywiście były tu zestawy, które nie są aż tak stare i można było kupić w miarę rozsądnych kwotach, ale spójrzcie na tą półkę. Lego System to są totalnie kolekcjonerskie stare zestawy, których no nie da się tak po prostu zdobyć. To jest po prostu skarb, to jest złoto. I sam znalazłem tutaj jeden mini zestawik z łazikiem lądowym z Marsa, który posiadam, więc fantastyczne uderzenie nostalgii. Oh, cudowne to było miejsce, cudowne. Nie zabrakło też odrobiny Władcy Pierścieni, czyli kolejnego uniwersum, które uwielbiam, ale tylko niestety tym razem w postaci figurek, ale za to jakich figurek i chyba wszystkich, jakie możliwe, tylko z Hobbita i właśnie z Władcy Pierścieni. Super. No i to, o czym mówiłem, dla fanów Gwiezdnych Wojen, gigantyczne stoisko, również z ogromem, ogromem kolekcjonerskich i niekolekcjonerskich zestawów Lego Star Wars, przeróżne pojazdy kosmiczne, od tych najmniejszych po te większe. No, czułem się tutaj po prostu jak w niebie. No, znalazła się też taka ważka z Duny akurat, ale mniejsza z tym, można by powiedzieć, że to miły dodatek, ale spójrzcie, X-Wingów ile było, tych wszystkich śmigaczy, statków Imperium. No, zatrzęsienie tego, można naprawdę było tutaj się zachwycać w niebogłosy, ale to jest jeszcze nic, bo oczywiście były tutaj te największe zestawy ze Star Wars, a jak wiemy, te potrafią, no, czapki z głów, co ja tu mogę powiedzieć? Spójrzcie, niszczyciele Imperatora, statek Dartha Vadera, kolejny niszczyciel, gigantyczny Sokół Millennium, kolejne pojazdy, śmigacz wielki śnieżny, statek szpitalny Republiki, no AT-AT, <laughs> Gwiazda Śmierci, stateczek tych śmiesznych biznesmenów, statuj, no naprawdę cudowne zestawy są tutaj zbudowane. Gwiezdne Wojny, można by tu rzec, rządziły.
Kolejne kreatywne miejsce na tych stoiskach, czyli takie maszyny właśnie rolnicze, maszyny jakieś budownicze. I to było o tyle fajne miejsce, że tutaj twórcy postanowili skonstruować całą linię taką produkcyjną na przykładzie fasolek, gdzieś były rozsypane fasolki. Jedna koparka je zbierała, przesuwała, wrzucała gdzieś na naczepę ciężarówki, ta gdzieś to podwoziła, druga koparka wrzucała to na jakąś maszynę, ta z kolei taśmociągiem gdzieś te fasolki przesuwała. No po prostu zabawy było tutaj mnóstwo, to wszystko było interaktywne. Panowie fantastycznie tym sterowali. <laughs> O, przy okazji Batman z baseballem, też dość nietypowy zestawik. Więc te wszystkie maszyny budownicze, to wszystko robiło naprawdę ogromne wrażenie i chociaż sam nigdy nie byłem jakoś fanem tego typu zestawów z Lego, tak tutaj, kiedy obserwowałem to wszystko w akcji, no to robiło to na mnie wielkie wrażenie i myślę, że takie interaktywne zestawy to po prostu miód na uszy, może nie na uszy, miód na serce dla dzieciaków, które mogłyby coś takiego otrzymać i się tym po prostu bawić w domu. No ja już jestem chyba trochę za stary, ale tak czy siak było to fascynujące. Oni robią najczęściej modele właśnie pojazdów. To jest bardzo ciekawe, dlatego że dużo z tych pojazdów, pomimo że niekoniecznie na licencji, podobało mi się nawet bardziej niż te oryginalne z Lego. Mają też motocykle, mają samochody, mają fantastyczną Formułę 1 Alfa Tauri z naklejkami Orlenu, który był sponsorem swego czasu, więc również bardzo dobre stoisko dla fanów motoryzacji i również tej klockowej motoryzacji. Tych zestawów było tam mnóstwo. Można było tu też porozmawiać z twórcami konkretnych zestawów, więc również kolejne świetne miejsce na mapie Będzin Areny, do którego można było zajrzeć. Obok mieliśmy z kolei wyścigi, więc znowu trochę elektronicznego Lego. Tor wyścigowy przygotowany, chłopaki, dziewczyny tutaj szaleli, ścigali się, próbowali się wyrobić w tych wszystkich zakrętach. Wcale nie było to takie łatwe. O, tutaj proszę, w stroju kaczuszki na pewno poznajecie Łukasza Góreckiego, majstra, więc kto śledzi YouTube, to jest właśnie kolejna postać, z którą można było tutaj zamienić trochę słówka. Więc kolejne świetne miejsce, jakie przygotowano dla kogoś, kto lubi też troszeczkę emocji i pobawić się tymi klockami znacznie, znacznie intensywniej. A to jest taka strefa typowa dla dzieci, kreatywna. Było tu mnóstwo klocków porozrzucanych, dzieciaki tutaj z rodzicami przychodziły i po prostu budowali. Cokolwiek im tam przyszło na myśl, I tak właśnie prezentował się cały Klockon 2024. Dziękuję, że mogłem Was po nim oprowadzić. Świetna impreza. Jeżeli będzie Klockon 2025, a coś czuję, że będzie, bo ten się bardzo dobrze udał, to serdecznie Was wszystkich zapraszam, jeżeli tylko uwielbiacie klocki Lego. Trzymajcie się ciepło. Dzięki. Cześć.